W dzisiejszym odcinku z Archiwum K pracownicy koszalińskiej placówki przedstawią nam bogate zasoby przechowywane w magazynach Archiwum Państwowego. Przypomnijmy, do najważniejszych zadań Archiwum Państwowego należy gromadzenie, przechowywanie i udostępnianie najważniejszych dokumentów dotyczących historii naszego regionu. Materiały archiwalne po tym, jak trafią do placówki, przechowywane są w magazynach.
Jesteśmy akurat w oddziale akt powstałych gromadzonych tutaj w tym oddziale od 1945 roku, natomiast również gromadzimy powstałe do 40, a więc niemieckojęzyczne. Jeżeli dodamy i polskojęzyczne i niemieckojęzyczne, to jest to zasób tutaj zgromadzony w centrali, obejmuje 2,6 km, to jest około 200 tysięcy jednostek inwentarzowych. Z tym, że w jednostki inwentarzowe wchodzą zarówno jednostki aktowe, jak i inne rodzaje dokumentacji, której przykładem mogą być chociażby zdjęcia, dokumentacja w postaci taśmoteki, a więc taśmy, nagrania audiowizualne, wszystko co dokumentuje historię i przeszłość, i teraźniejszość, i przyszłość, bez względu na formę i treść, które powstały, a dokumentuje działalność państwa i narodu na przestrzeni wieków, obecnie i w przyszłości. I my właśnie oceniamy tę dokumentację pod względem materiału archiwalnego, nazywamy ją materiałem archiwalnym, a praktycznie oznaczamy ją dużą literą A. Jest to taki standard odległy jeszcze z czasów z początku XX wieku.
Zasób Koszalińskiego Archiwum Państwowego liczy ponad 160 tysięcy jednostek archiwalnych. Wszystkie zaś akta ułożone obok siebie ciągnęłyby się przez prawie 2,5 kilometra. Zasoby w magazynach koszalińskiej placówki podzielone zostały na dwie grupy. Akta poniemieckie z lat 1555-1945 i polskie od 1945 roku. Materiały dotyczące powojennej historii to w ogromnej większości akta KWPZPR.
Kiedy nastąpiło rozwiązanie Komitetu Centralnego i partii tych organów, że tak powiem, szczebla wojewódzkiego i szczeblów niższych, miejsko-gminnych, gminnych, powiedzmy tych POP-ów, czyli podstawowych organizacji partyjnych. Była to decyzja rządu podjęta na początku lat 90., że my tam wchodziliśmy i braliśmy wszystko to, co jest. I my również byliśmy, ja w tej akcji, że tak powiem, uczestniczyłem i odpowiadałem za przejmowanie tych materiałów, jakie są, bo praktycznie prace związane z porządkowaniem, z inwentaryzacją tego trwały tutaj, mówię, bardzo długo. Poza tym są tam akta kontroli partyjnej, czyli konkretnie postępowania wyjaśniające dotyczące postępowań w stosunku do osób, które piastowały określone stanowiska kierownicze na terenie całego województwa.
W dokumentach tych oprócz zapisów z posiedzeń partyjnych i teczek personalnych zaobserwować można coś jeszcze.
Są materiały, które obrazują zmiany, przemiany w mentalności, jak również ukazują dokumenty, ponieważ są to dokumenty papierowe, pokazują też charakter ówcześnie obowiązującej, prawda, nie tyle nazewnictwa, co bym powiedział, atmosfery i postępowania z nazewnictwem socjalistycznym, a więc w tych zdaniach i budowanych, tak jak my dzisiaj raczej staramy się budować tyle poprawnie, ale powiedzmy te dobro socjalistyczne, prawda, i pewne etapy jego, że tak powiem, budowy odzwierciedlają. Dlatego też badacze, którzy przychodzą, powinni być no już trochę doświadczeni, żeby odrzucić ten charakterystyczny język dla tych akt i powiedzmy wyłowić to, co rzeczywiście jest esencją, bo ona jest, no tak mówię, propagandowo otoczona słownictwem, że ktoś, kto nie jest taki, mówię, no wytrawny, miałby dość poważne problemy z oceną.
Zasób archiwalny to nie tylko dokumenty dotyczące rzeczywistości politycznej i gospodarczej minionego ustroju. Ten zasób archiwalny to nie tylko dokumenty partyjne, nie tylko dokumenty z zakładów pracy istniejących i tych zlikwidowanych, to również dokumenty z instytucji kulturalnych.
Tak, zgadza się, ma Pani rację. Również posiadamy tutaj zgromadzone materiały archiwalne instytucji, które tworzą kulturę z terenu miasta i województwa. Wśród nich my mamy, nie przejmowaliśmy jeszcze wprawdzie Koszalińskiej Filharmonii, kiedyś która się nazywała Koszalińską Orkiestrą Symfoniczną, przemianowana czy zmieniona w nazwie na Filharmonia Koszalińska, ale mamy Bałtycki Teatr Dramatyczny, który tutaj ukazuje nam, czy mamy gromadzone materiały z lat od chwili powstania, czyli z lat 50. Po czasy, że tak powiem, prawie rok 2003, 2004 przekazane nam w poprzednich latach.
56 rok, jak już wspomniałam, Odwilż.
Tak.
Co grają w Koszalińskim Teatrze?
Grają w Koszalińskim Teatrze sztukę o nazwie Dama Kameliowa, Dumas i scenografię Korelski oraz, jeżeli chodzi o reżyserię, Lisowskiego. A więc tutaj w teatrze, proszę Państwa, jest również odwilż, jak Państwo widzicie, to jest teczka, jedna z wielu zachowanych w zespole o takim samym nazwie, czyli Bałtycki Teatr Dramatyczny imienia Juliusza Słowackiego w Koszalinie. Teczka ta zawiera oprócz scenariusza, to jest właśnie, proszę Państwa, scenariusz Damy Kameliowej. Tak on wygląda, z rozpisaniem na poszczególne role, kwestie.
Oprócz dokumentacji z koszalińskiego teatru zachowały się również akta z lokalnej rozgłośni radiowej.
Mamy materiały rozgłośni koszalińskiej. Rozgłośnia koszalińska powstała w pierwszej połowie lat 50. Przedtem ona była ekspozyturą Radia Szczecińskiego i materiały tej początkowego funkcjonowania tejże rozgłośni są w archiwum w Szczecinie. Natomiast jeśli chodzi o materiały już, że tak powiem, kiedy się placówka usamodzielniła na początku lat 50., mamy tutaj dokumentację. Jak Państwo widzicie, jest to tutaj krótki scenariusz, co po każdej minucie następuje, co się mówi, gdzie jest wstawka, gdzie się włącza muzykę, gdzie przerywa, prawda? A więc tutaj jest to szczególnie wyszczególnione i tak jest z każdym dniem, w którym my tylko słyszymy jako odbiorcy w radiu, że jest fajna, że kapitalna muzyka leci, ale tutaj za tym idzie również ta forma, że tak powiem, tej dokumentacji, że tak powiem, pisemna, gdzie jest, tak jak Państwo widzicie, ten materiał nie jest jeszcze tak nie jest właściwie opracowany, tylko to jest tak wstępnie opracowane przez, tak, a tu jest transmisja, jak Państwo zobaczycie.
Tutaj jest transmisja, tak? Akurat ładnie pokazana. Na cały dzień.
Tutaj jest terminami, czy terminarzem, prawda, napisane, co od której godziny i jak idzie.
W PRL-u linia programowa partii jasno mówiła, Wydział Propagandy, co może być nadawane, co nie może być nadawane, o tym wiemy, ale były czasy i lata odwilży. Również dla kultury, przede wszystkim dla kultury. I czy wtedy radia mogły na przykład bardziej swobodnie nadawać? Jak to wyglądało?
To znaczy ta swoboda, bym powiedział, była bardzo iluzoryczna i pozorna, bo jak Państwo wiecie, nadal funkcjonowały w tym okresie określony aparat, który odpuszczał w momencie odwilży, był mniej wymagający lub też przymykał oko. Też to w dużej mierze zależało od ludzi, którzy tam pracowali, ich charakteru, ich, że tak powiem, odwagi cywilnej, bo była na tych, prawda, w tych czasach ta odwaga, że tak powiem, bardzo potrzebna i inna po okresie, prawda, tutaj tych zmian i przemian, jakie szły, no, pewne zachowania, wiadomo, groziły też pozbawieniem wolności.
Dokumenty z lat 1555-1945 to akta wytworzone przez pruską, a później niemiecką administrację.
Nasz oddział tutaj przechowuje ponad 280 zespołów archiwalnych, co stanowi ponad kilometr akt. To jest około ponad 70 tysięcy jednostek. I przechowujemy takie zespoły poniemieckie jak nasz największy zespół, czyli Rejencja Koszalińska. Ten zespół to liczy 15 406 jednostek, czyli ponad 330 metrów bieżących akt. Ponadto przechowujemy akta miasta Koszalina, też bardzo cenny zespół, akta miasta Czaplinka, przechowujemy akta dawnych starostw, czyli landratur, również akta sądów obwodowych, I oczywiście księgi ewangelickie dawnych parafii, jak i również księgi dawnych urzędów stanu cywilnego. Część tych dokumentów została przekazana nam przez Archiwum Państwowe w Szczecinie, ponieważ w tym archiwum, tak właśnie między innymi było z aktami miasta Koszalina. W ogóle się zachowało bardzo mało tych akt, ponieważ co rusz w Koszalinie były jakieś pożary, prawda, a akta były przechowywane w ratuszu. W związku z tym w XIX wieku właśnie jeszcze te niemieckie archiwum państwowe jak gdyby wyszło z petycją do ratusza, żeby przekazano w depozyt akta. No i tam właśnie te akta były przechowywane. Dzięki temu nie spłonęły w pożarze z 1945 roku. No i myśmy je uzyskali w latach 70. właśnie z archiwum w Szczecinie. To część również dostajemy od prywatnych osób.
Opracowywanie poniemieckich akt nie należy do prostych zadań.
To one bardzo często były przejmowane tak naprawdę na żywioł, czyli czasami jest napisane w teczce zespołu, że przywieziono ciężarówkę akt, tak, i tam szacunkową jakąś ilość. No i tak bardzo często przez lata tak to było właśnie robione. I teraz na czym nasza praca polega już od lat? Na spisaniu dokładnym każdej jednostki archiwalnej, którą posiadamy. I opracowanie po takim spisaniu właśnie każdej jednostki pisze się tak zwany wstęp do zespołu, czyli historię danego urzędu, który wytworzył akta, historię akt, co się z nimi działo przez tyle lata, jak one w ogóle tu trafiły. I potem się odtwarza układ kancelaryjny, jaki panował w danym urzędzie.
Więc co takiego ciekawego jest w tym dokumencie?
To jest przykład księgi urodzeń dawnego Urzędu Stanu Cywilnego w Świdwinie, czyli mamy Standesamt Schivelbein z 1883 roku. To jak widzimy, jest to pisane neogotykiem. Bardzo ładny, kaligrafia bardzo ładna, czytelna. Co jest ciekawego? No, w tych księgach oczywiście oprócz samego aktu urodzenia, prawda, gdzie występuje osoba zgłaszająca urodzenie dziecka, imię i nazwisko matki, jeżeli oczywiście była niezamężna, jest to zaznaczone. Zdarzają się też wpisy, jeżeli kobieta była niezamężna i wychodziła później za mąż, dopiski na marginesach. Bardzo ciekawym tutaj przykładem jest wprowadzenie ustawy nazistowskiej z 1938 roku o nadawaniu dzieciom pochodzenia żydowskiego przed ich właściwym imieniem imienia dla dziewczynek Sara, dla chłopców Izrael. Także tu jest bardzo skrupulatne odnotowywane w tych księgach.
Na podstawie materiałów archiwalnych koszalińskiej placówki polscy i zagraniczni użytkownicy napisali już kilka tysięcy prac i rozpraw naukowych. Mimo iż Archiwum Państwowe w Koszalinie ma dopiero 50 lat, jego zasoby dorównują tym najstarszym.